Proste granice. To są przykłady prostych granic, które później wykorzystujesz przy liczeniu trudniejszych granic. Granica ciągu, którego wzór jest po prostu n, jest równa nieskończoności. Czyli przy n dążącym do nieskończoności granica ciągu danego wzorem n jest równa nieskończoności. Dlaczego tak jest, możesz poczytać sobie tutaj, konkretnie tutaj. I teraz, tutaj są wypisane wzory ciągów, które są podobne do tego ciągu, czyli 3n kwadrat, 5n do trzeciej i tak dalej, których granica też jest nieskończoność. No i kolejny przykład. Granica tego ciągu minus n przy n dążącym do nieskończoności jest równa minus nieskończoność. Dlaczego, to możesz poczytać sobie tutaj. A tutaj są wypisane przykłady wzorów ciągu, które są podobne do ciągu minus n, czyli minus 3n kwadrat, minus 5n do trzeciej i tak dalej, której granica też jest minus nieskończoności. I kolejny przykład ciągu, tym razem ciąg, który jest dany wzorem 1 przez n. Jego granica, gdy n dąży do nieskończoności, jest równa 0. Dlaczego? To sobie tutaj poczytasz. I podobne do tego wzoru ciągi, czyli takie, ich granica tych ciągów też jest przy n dążącym do nieskończoności też jest nieskończoność, też jest 0. No i kolejny typ ciągu, 2 do n. Jego granica przy n dążącym do nieskończoności jest równa nieskończoność i podobne do tego ciągu ciągi, jak te, i granica też jest nieskończoność. Ale zauważ, co jest wspólnego dla tych wzorów. Podstawa tych potęg jest większa od jedynki. Tylko wtedy te ciągi będą miały granicę w nieskończoności. Bo jeżeli podstawa jest, tak jak tutaj, mniejsza od jedynki, a konkretnie wartość bezwzględna tej podstawy jest mniejsza od jedynki, to granica ciągu będzie, gdy n dąży do nieskończoności, granica ciągu będzie równa 0. No i tu są właśnie takie przykłady. Minus 2 trzecie, wartość bezwzględna jest mniejsza od jedynki, dlatego granica jest 0. 3 dziesiąte minus 3 piąte to jest ciąg, wzór ciągu, który możesz zapisać jako 4 razy 1 siódma do n. 1 siódma, czyli wartość bezwzględna mniejsza od jedynki. Dla tych wszystkich ciągów ich granica dla n dążącego do nieskończoności jest równa 0.